I witam Was dzisiaj, moi drodzy, w nowym vlogu. Dzisiaj piątek i zmierzamy na jarmark. Tak, na jarmark w Katowicach, na Nikiszowcu. Tutaj jeszcze ani razu nie byliśmy, a no, mieszkam tutaj od urodzenia, a ani razu nie byłam na Nikiszowcu, bo w Katowicach byłam akurat. Jestem ciekawa, jak on będzie właśnie wyglądał. No i co, pewno zobaczyć kilka przybitek i potem wam pokażę, co kupiłam. Jestem ciekawa, czy też będzie to stoisko tymi suszonymi owocami. Coś takiego, no ale to się zobaczy. Więc teraz idziemy na jarmark. Jest dużo śniegu. Jeszcze byłam przed chwilą właśnie, jeszcze przed chwilą byłam u dentysty, tak na takiej wizycie kontrolnej. I co? Wszystko jest dobrze z ząbkami. Jedynie jest taki problem, że ósemki mogą się mi wyżnąć i wtedy to, wiecie, bo jest taki aparat i mi się wtedy jakby te ósemki mogą wkroczyć tak na te zęby i przesunąć do przodu, tak? Do przodu?
No, do przodu. A co ty masz tu biały nosek?
No. A to nie wiem, co jest.
<laughs> Chyba krem jakiś. No i wtedy leczenie byłoby...
Nie, ja kremu nie nakładałam. Tak, bez sensu, no więc najwyżej będzie usuwane ósemki, ale to jeszcze nie wiadomo.
No nic.
The snow is falling down. I've been longing for this Christmas when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland. Chilling by the fire as I'm trying to get your attention, giving you a smile, I can seem to look away. I might be crazy, but I think you feel it too. Like a vibration right between us with a beautiful tune. Could we fall in love in this winter wonderland? Cold night, but I'm warm inside. Already said a little prayer that you will stick around. Is this year I'm really hoping.
Witam Was, moi drodzy, w sobotę, no i przyszedł czas, żeby dzisiaj z wami otworzyć dwa kalendarze adwentowe. Tutaj może, czy może nie, że może, ale jeden od Tosi i jeszcze jeden inny. Bo dzisiaj, czyli sobotę 9 grudnia, dwa otwieram na Instagramie, a dwa zostawiam tutaj dla Was. No i co? I zacznijmy może od pierwszego kalendarza. Może dzisiaj przejdźmy do kalendarza od Tosi. Tak wiecie, tak. W sumie tej od Tosi często otwierałam na tych vlogmasach. No ale to się, to wiecie, to się tam pozmienia. W różnych będą dniach różne kalendarze. Ja też jestem w trakcie składania mojego zestawu z Lego. Ja akurat sobie go zawsze składam w kuchni i miałam problem, że nie umiałam znaleźć jednego klocka. Wiecie, co jest najlepsze? Znalazłam go dzisiaj. Tak.
Proszę, tutaj jest ten klocuszek. Wy widzicie go jako taki niebieski, ale w rzeczywistości właśnie on jest szary. Wy go widzicie przez kamerę, jak to jest niebieski. I ja tam włożyłam niebieski. Jakby no. Na szczęście to jest takie miejsce, że to można wymienić to. I tak jeszcze muszę poprawić jedną rzecz i zostało mi tylko jeszcze dwie paczki, coś takiego. No, więc będzie złożony motorek, znaczy skuterek, tak. I ten Kevin, ten wiecie, ten Kevin, domek będę składała, myślę, że jutro. Jutro nie, nie wiem. Jeszcze dzisiaj muszę właśnie ten prezent spakować, bo do wtorku mamy przynieść, więc też wam zaraz pokażę, co w sumie kupiłam. No co, może przejdziemy do kalendarza. Więc dzisiaj dziewiątka. Nie wiem, czy wiecie, ale widzowie Instagrama już to wiedzą, że były dwie szóstki w tym kalendarzu. Tutaj i tu. To się mi podpowiedziała, że to jest szóstka, a tu jest dziewiątka. Tak, tylko się po prostu źle nakleiło, więc czekajcie. No i w dzisiejszej dziewiątce to się już dzisiaj przy mnie chciało otworzyć 24 okienko, ale powiedziałam, że jeszcze nie. No i czekajcie, może pójdziemy sobie do toaletki. Dobra, w dzisiejszym okienku od Tosi, jestem ciekawa, co tu będzie. Uwaga. I w dzisiejszym okienku od Tosi mamy... To są diamenciki. Ale teraz nie są takie diamenciki, wiecie, na twarz? Czy takie do dekoracji? Ej, chyba muszę napisać do Tosi. To są takie... Tu nie ma karteczki napisane, żeby to były... Nie, ale mi się zdaje, że to chyba są takie do twarzy diamenciki. Tak. No co to ma do twarzy, mi się zdaje. Diamenciki. Ja to też spróbuję przykleić. Nie no, ale myślę, że na Sylwester się przydadzą, czy na jakąś dyskotekę kiedyś. Dobra, więc dzisiaj były, to są, mi się zdaje, nazwijmy to na razie roboczo, naklejki do twarzy. Jeszcze napiszę do Tosi dzisiaj, albo jutro. No i teraz czas na kolejny kalendarz i na ostatni dzisiaj, czyli kalendarz z Only Bio. Wczoraj pamiętam, że był batonik, a dzisiaj, czekajcie, dziewiątka. Nie. No to dzisiaj znowu będzie słodycz, tak. Jutro będzie chyba kosmetyk. No, widzę tutaj już z drugiej strony. Więc czekajcie, jestem ciekawa, co dzisiaj może być. Uwaga. O. Jest to, uwaga, WW. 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 WW żółte. Bo też jeszcze widziałam, co też oglądałam, że jeszcze jest chyba w innych kolorach. No, więc będzie do szkoły na poniedziałek. No i czekajcie, jutro dziesiątka. Jutro już 10. Tutaj nie widzicie, tutaj. I już tylko od jutra zostało 14 dni do Wigilii, więc szybko to leci. I teraz wam pokażę, co kupiłam na prezent dla osoby, którą wylosowałam na Wigilię klasową. Tak, pierwsze to są takie strzelające cukierki. Ja je pamiętam, jak byłam młodsza, to je jadłam.
I tu wzięłam różowe, bo tak mi pasowało do całości prezentu. Zrobiłam go prawie, że no cały w sumie różowy. Dalej taki notesik z oczkami, taki milusi. W środku jest, w sumie w środku nigdzie nie ma żadnych jakichś, wiecie, kratki, linii, czy bo czasami jest taki z takimi kropeczkami, jakiś też taki miałam. Kolejną rzeczą jest, czekajcie, taki balsam. On jest w kolorze, czekajcie, 03. O, tutaj. Widzicie? O. I ja mam taki sam, tylko że inny kolor, bo ja mam, a to jest ten taki ciemniejszy. Ja wam w sumie pokażę, jaki on ma kolor. O, taki. Tak średnio to widać, ale jest fajny i daje taki lekki kolor. I ostatnią rzeczą, na którą mam taki pomysł, to jest kupiłam takie cukierki. I ja je otworzyłam z tego względu, bo ja chcę to do słoiczka takiego dać, bo tak ogólnie w papierku mi się tak to nie podobało zbytnio, więc coś to zmienię. I jeszcze kupiłam taką jedną mgiełkę. Ja mam tą samą. Tak, to jest ta mgiełka. I ja mam tą samą, czekajcie, gdzie ja ją dałam? No i teraz mi się przypomniało, że ja wyniosłam do auta tą mgiełkę. Tak, ja tak często mam, że wiecie, zanoszę te mgiełki do auta i potem się nimi w aucie psikam. I ten prezent zapakuję w taką torebkę. Tutaj jeszcze od razu jest takie, żeby podpisać, dla kogo jest ten prezent. No i możecie się domyśleć. Wylosowałam dziewczynę w tym roku, w tamtym roku też miałam, pamiętam. No i to jest ten prezent. Już go wam pokazałam, bo ta osoba będzie miała... Tak, będzie miała już ten prezent. Bo idzie ten vlog vlogmas w piątek o 17, a ja będę miała wigilię rano. Tak, w szkole. Wcześniej, więc ja idę teraz pakować ten prezent. Myślę, że jakiś, wiecie, ładny papier. Coś takiego zrobię. No, tu teraz właśnie możecie słyszeć w tle moją opaskę. Tak, ona mi się spodobała, ta opaska. Taki fajny. Pokażę wam, coś było właśnie w kalendarzu od rodziców. I to była ta maska do twarzy Lew. I w kalendarzu z Essence był błyszczyk. Tylko on dla mnie ma, nie żeby co, ale ma taką konsystencję olejku. Ale nie wiem, czy on po prostu nie jest taki... To jest jakby taki olejek mi się zdaje bardziej. Nie no, fajny, fajny jest, przyda się na pewno na zimę. Więc ja teraz idę się pakować <laughs> do szkoły. Nie, też muszę się połączyć. Jakie mam w ogóle sprawdziany w tym tygodniu? Bo nie, wiem, że mam z polskiego z dziadów. I już na dzień dobry w poniedziałek. W poniedziałek jest sprawdzian z biologii. A we wtorek jest z polskiego z dziadów. W środę jest z chemii. No, ciekawie zapowiada się być ten tydzień, ale no, nie najgorzej chyba. I witam was, moi drodzy, w niedzielę. Jak widzicie, mam mokrą bluzkę z tego, że myję teraz aktualnie włosy. Mam nałożoną odżywkę. Odżywkę <clears throat> Melissa, tak? Melissa, no. Ej, teraz tutaj dodaję relację na Instagrama z kalendarzem adwentowym. Bo sobie od razu po nagraniu kalendarza umyłam włosy i powiem wam, że ostatnio odkryłam taki, nie że hit, ale widziałam to też. I to jest spray wygładzający do włosów. Mi się on sprawdza, jest fajny, też ładnie pachnie. No i moje niezawodne serum, tak, serum, ono Przypomina mi czasami taki zapach takich cukierków, jak byłam mała, to kojarzę. Tak, to serum. Ja wam je pokazywałam już kiedyś, ono mi się kończy z brokatem, ale jakoś nie widzę na włosach tego brokatu. Czekajcie, ostrość się tak zgubiła. Ostrość się zgubiła, no i prezent, uwaga. Właśnie wracając do prezentu, to wczoraj zaczęłam go pakować. I tak, tutaj mamy pierwszy prezent zapakowany, tylko że tutaj nie wnikajcie, bo tu przykleję klejem na gorąco tą taką kokardkę zrobiłam. I tak to będzie wyglądało. Dalej tutaj zapakowałam mgiełkę w to, <laughs> tylko to się odkleiło, bo to... Tutaj też to skleiłam. Dobra, już się trzymaj. Tutaj tu może skleję. Tutaj już poprawię, tak dziwnie to wyszło trochę. Nieważne. I tutaj tak cukiereczki zapakowałam. I do tego woreczka włożyłam ten... Pokażę. Ten balsam do ust. No i to w sumie wszystko. I mam taki zamiar, ja wam pokażę to, no. Udajmy, że tam już jest w środku ten prezent i żeby ta osoba tego nie widziała, to tam jest to, wiecie, tak to będzie zapakowane wszystko. Tak jeszcze na górę taki papier. Nie no, nawet spoko się to będzie wydaje. Wiecie co, inaczej wyglądało, jak ja to włożyłam wczoraj, wiecie, bo to skończyłam robić o godzinie 1. I jeszcze taką kartkę wzięłam, bo miałam robić sama, ale wiedziałam, że tak bym nie zdążyła, bo... Ale ja wzięłam w końcu tego pingwinka. Taki pingwinek, tak. Akurat ona jest pusta, bo miałam taką podobną. I ona jest w środku pusta, ja opiszę, bo dzisiaj też ją będę wypisywała od razu. I tutaj jest wiadomo koperta. I tutaj w środku nie ma żadnych rzeczy, więc ja sama wypiszę. Tą kartkę tak się ona prezentuje. No i co? I to, moi drodzy, wszystko, jeśli chodzi o ten prezent. Ja zaraz będę właśnie szła zmywać tą maskę. Ja w ogóle wzięłam ją do wysokoporowatych, ale mam średnioporowate, więc tak myślę, czy mi trochę nie przeciąży. Ale to najwyżej jutro się zrobi kitkę do szkoły albo koka. No, ale myślę, że raczej nie będzie aż takiego problemu. A jeszcze wam teraz pokażę jedną ciekawą rzecz, która była w kalendarzu dzisiaj u Tosi. Otóż to był taki kwiatuszek z klocków, to co jest ciekawe. Taka ciekawa sytuacja. Wczoraj byłam u Tosi, tego wam chyba nie mówiłam. No i tam siedzimy i tam pokazuje Tosi, no, że ładnego tu ma kwiatka. Ten sam. I ona mi tak się pyta, no, a miałaś kogoś kalendarz adwentowy? Takie, no nie. I dzisiaj otwieram na Instagramie i patrzę i to był ten kwiatuszek. Tak, już też opowiadałam tą historię też na Instagramie. Teraz sprawdzałam, czy mi się przesyła relacja. Nie no, przesyła się. <clears throat> Bo tak mam, że to nagram wcześniej, te wszystkie od razu, dopiero potem tak po kolei dodaję. Ale mi się czasami tak dłużej przesyłają. Więc ja teraz będę szła zmyć, wysuszyć włosy i jeszcze będę musiała powtórzyć biologię, bo jutro mam z niej sprawdzian z biologii, we wtorek z dziadów.
No. I w środę z chemii, no z chemii umiem. Miałam wczoraj problem tam z jedną rzeczą, ale sobie wiecie, tam zobaczyłam filmik, jak tam się... Jak tam wszystko wygląda i tak dalej. I teraz już tak mniej więcej umiem. I teraz zostało do przerobienia jakby dwa tematy, tak żeby sobie powtórzyć, ale są takie już łatwiejsze mi się zdaje, oprócz jednego w sumie, ostatniego. Jutro po szkole wracam na mój stary, stary, stary pokój. Tak, to takie zostanie zazwyczaj tak wygląda. I to ten rano muszę z prezent zabrać. I co jeszcze w tym tygodniu? Jeszcze dzisiaj muszę zamówić jeden prezent, ale <laughs> zobaczyłam, że nie chcę, że jakby nie chcę mi skoczyć do koszyka, ale to trudno, no. I to jest tak jak wam mówiłam, że to jest akurat taka moja wada, że ja nie mam tak, że od razu coś zamówię, tylko tak sobie poczekam, a tutaj tydzień i tak mija i mija, potem tej rzeczy nie ma. No, ale nie wiem, może wróci, może to był jakiś chwilowy błąd, no może. Też zamówiłam sukienkę taką na dyskotekę. Nie na dyskotekę, to na wigilię klasową, bo mamy w ten już piątek, ten 15. No i to dosyć wcześnie, ale jak wam już mówiłam chyba, z tego względu, że mamy wychowawczą w piątek, no i za tydzień w piątek mamy już wolne, w szkole u nas tak jest, więc tak wygląda u nas, tak wypada u nas wigilia klasowa. I jeszcze będę piekła chyba cynamonki albo jakieś ciasteczka, bo też tam może ktoś przynieść, jak ktoś chce. Wiem, że tam chyba ktoś będzie robił pierniczki, czy jakieś ciasteczka, więc nie wiem, muszę zobaczyć, co będę piekła. Więc ja teraz idę wypisywać tą kartkę, pakować prezent i widzimy się jutro.
I witam Was, moi drodzy, dzisiaj mamy wtorek. Chciałam powiedzieć czwartek, ale nie mamy wtorek. Czas otworzyć z Wami jedno okienko kalendarzy adwentowych. Teraz przejdziemy do kalendarza z Essence. Tak, i dzisiejsza dwunastka, bo dzisiaj jest 12 grudnia, bo wtorek. Tak, uwaga, czekajcie, tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj myślę, że będzie. Wiecie, tutaj też nie ma. Czyli to w tym ostatnim. Tutaj i czekajcie, nie, tutaj nie ma. O, tutaj jest dwunastka, więc trzeba razem otworzyć. Ciekawe, co tu dzisiaj będzie? Jest to... Czekajcie, czy to jest... To jest lakier. On jest taki dosyć ciemny, mi się zdaje. I on nie jest matowy. Bo ostatnio był matowy, różowy. I to jest taki jakby trochę bordo. Coś takiego, ale ja go zbytnio nie będę używała, bo to nie są kompletnie moje kolory. Ja jedynie mam, to wam pokażę. Czekajcie, o, tutaj. Ja mam z tej samej firmy taki, wiecie, no bezbarwny. Ja głównie ja tylko w sumie bezbarwny używam. A jakichś różowych też niezbyt, więc co dam mojej mamie, myślę, bo to nie są moje kolory kompletnie. No, więc tak to wygląda. Więc dzisiaj był taki bordowy lakier. Jestem ciekawa, co jutro będzie. Możemy sobie podejrzeć, jaka będzie trzynastka, tak. Powiem wam szczerze, że ta trzynastka jest duża.
Moi drodzy, jestem już w sumie w trakcie, no już mi się tutaj teraz, wiecie, no. I moi drodzy, już mam prawie gotowy sos, prawie. I wiecie, tutaj mamy chili. Tak, chili, taka, no już była resztówka. I ja teraz nie wiem czemu. Tak sobie sypłam i tego się trochę dużo sypło. Nie wiem, czy to będzie ostre. Jak będzie ostre, no to wiecie, i tak jakby moja mama już powiedziała, że no, zanim zaczęłam gotować, że ona nie chce, że ona będzie miała dzisiaj obiad, czyli to był sos koperkowy i kopytka. No ale co, no trochę może przedobrzyłam tym ostrym, ale to nieważne, to wiecie, tutaj jeszcze pomidorki mam pokrojone. I tu jeszcze trafią, no, takie pomidorowe w sumie to już taki makaron wyjdzie, no. Więc w sumie dobrze będzie ostry, ostrego trochę. I tutaj, uwaga, widzicie już w tle lampki. Lampki, które są <clears throat> na balkonie. Tu widzicie takie niebieskie, one są takie białe. I proszę, tutaj króliki. Tutaj Georgiuś. Tak. On nie zostanie coś jakiś, no. Przywitaj się z widzami. Taki Giorgio. No. A tam sobie Rupsiu siedzi w klatce, no. Od razu idzie do przyjaciela. Giorgio jakoś ostatnio średnio lubi towarzystwo, więc co, ja biorę się za dalsze gotowanie i jutro wam pokażę efekt finalny tego makaronu i czy będzie ostry. Tak, bo ja ogólnie lubię ostre, ale czasami, pamiętam jak raz chili con carne gotowałam i nie wiem czemu, ale wyszło strasznie ostre i tak naprawdę paliło, że no, tak porządnie. I do mnie przyszły już moje paczki z zamówieniami, o których wam mówiłam, czyli o tej sukience i o świeczkach, ale zacznijmy może od tych świeczek. To są świeczuszki. Tak, znaczy, wiecie, nie już zrobione świeczki, tylko tam wosk i tak dalej. Dzisiaj w innej scenerii. Tak. Jak możecie widzieć, ale oczywiście to jest mój pokój. No, myślę, że poznajecie raczej. No i uwaga, tu mamy. Uwaga. No i przychodząc... Wosk. Ale się rozwalił podczas podróży, bo to jest drugi. <laughs> Nie no, to się trochę rozwalił. To się nic nie stało. To się, wiecie, to się przełoży do innego woreczka. Tak, trochę się uszkodziło, to na to nic nie szkodzi. Tutaj, czekajcie. Tutaj jest taki ciemny słoiczek. To jest taki szklany, taki malutki. <laughs> Jeszcze są zimne, bo dopiero co były z paczkomatu wyciągnięte. Więc taki ciemno, wy widzicie tylko taki czarny, ale to jest taki ciemnobrązowy, coś takiego. Czekajcie. Tylko wszędzie teraz ten wosk w tym kartoniku jest. I tutaj jest taki sam, tylko że czarny, ale czarny mi się bardziej podoba, w sensie to jest zatyczka. W sensie, no to jest przeźroczyste, jak widzicie ten słoiczek, ale tutaj, jak to tak zamienić, Nie. Wiecie co? Nie, chyba lepiej tak jak było. Jak ja już na jakiś pomysł, to wiadomo, no, odklejka. Nie no. Ale no, to jest to, to są te słoiczki. I czekajcie, teraz może takie położę na tej folii, żeby mi się jeszcze nic z nimi nie stało. I tutaj są takie pomarańcze, takie plasty pomarańcze suszone. Ja pamiętam, że kiedyś takie były na choince u nas w domu, jak byłam młodsza, mi się zdaje, że takie były. Nie wiem. A mi się takie kojarzy. Jeszcze ostatnią rzeczą to są... Czekajcie, bo zamówiłam sobie zapachy. Takie świąteczne trochę bym powiedziała, bo ja mam takie, bo ja kupowałam kiedyś, pamiętam, w tamtym roku. I ja też kupowałam takie, co są, czekaj, z jakichś kominków, coś takiego, ale też je używam. 3. I to jest tak. Mandarynka. Mam tylko nie widzicie? Mandarynka. Zobaczmy, czy pachnie faktycznie taką mandarynką. No, taką... No, taką mandarynką pachnie. No, taką mandarynką trochę, tak, ale taką kwaśną mandarynką. Czekajcie, co dalej jest? Mięta. I mięta mnie ciekawi. Ogólnie jakoś ostatnio lubię zapach mięty, nie wiem czemu. Jakoś tak... Tak po prostu. No, i tu czuć miętę, tu bardzo czuć miętę. Ona mi się kojarzy ta mięta z takimi... Nie wiem czemu trochę czuję choinkę. I ostatnia rzecz to jest pomarańcza cynamon. Ja miałam... I właśnie też był pierniczkowy, ale... O, to jest ładne. To mi się... Czekajcie, bo to był taki jakiś syrop chyba raz był, mi się kojarzy, takim... Zapachu, coś takiego. No, ale fajne, fajne. Więc myślę, że nie dzisiaj, jutro też nie, ale może w weekend albo w piątek zrobię świeczki. Tak, bo wiecie, teraz jeszcze tak, dzisiaj będę robiła ciasteczka. Wiecie, nie wiem w sumie, bo tam nawet w tym przepisie nie ma, w sensie, jak tak widziałam na tym samym filmiku, to nie ma, bo to jest takie z zagranicy przepis, wiecie, po angielsku i tam, nawet nie wiem, czy tam był jakiś dźwięk taki. Po prostu, wiecie, bo jak jechałam w aucie i nie miałam słuchawek, to sobie znalazłam taki przepis, no i nie wiem, czy tam były podane składniki na te ciasteczka, albo cake popsy zrobiła, to już jutro bym je robiła. I tutaj jest paczka, w której mam sukienkę i ja się powiem szczerze, że nie, że jej boję, bo wiadomo, jakby co można zwrócić, ale jestem ciekawa, czy wiecie, czy to ma jakiś sens ta sukienka. O. Teraz uwaga. Czekajcie, trzeba ją na przykład otworzyć. Tak, jest czarna, tyle już wam powiem. Czarna. Co wam, moi drodzy, powiem? No, nie prezentuje się jakoś najgorzej. Tu ma taki dekolt. Wiecie, ja ją przymierzam. Ja już mam założoną tą sukienkę, moi drodzy. I powiem wam jedno, że mogłam zamówić na pewno rozmiar mniejszy. Tak ona się prezentuje. Wy czekajcie, może trochę inaczej postawię tę kamerę. I moi drodzy, tak się prezentuje ta sukienka. No, na pewno mógł być rozmiar mniejszy, to już wiem.
Ale tak ogólnie to jest w miarę, no. Jest, myślę, że rozmiar mniejszy by był lepszy, ale ten też jest taki, wiecie, spoko. Więc tak, moi drodzy, prezentuje się ta sukienka, no jest taka spoko, no mi się zdaje, ale następnym razem na przyszłość wiem, że muszę rozmiar mniejszy zamawiać. Powiem szczerze, że zakup tak udany 50 na 50, ale to nieważne, to już był mój błąd. No i co, moi drodzy, dzisiaj, a może przy okazji otworzymy kalendarz adwentowy, czyli kalendarz od moich rodziców. Tak się prezentuje. I dzisiaj mamy... O! Czekajcie, który dzisiaj jest? 13. Tutaj, moi drodzy, mamy 13. No, zamknęło się mi drzwiczki. No i co mamy tutaj w tej sukience, chciałam powiedzieć. Tutaj mamy naszyjnik. A ciekaw przyda może tej sukienki. Ale ładny z M-ką. No, jak misia. M jak misia. Taki naszyjnik dzisiaj ładny. On mi się podoba, no. Fajny jest. No i dzisiaj jestem znowu w kuchni. Tak, miałam piec ciasteczka i zaraz będę je piekła, ale zanim to, tak wam już wcześniej mówiłam, zrobię teraz świeczuszkę. Tak, świeczuszka, teraz muszę przykleić knot. Dzisiaj tak ciekawie wosk roztopiłam. Zawsze tak robiłam, że postawiłam sobie, o, ten plasticzek, tutaj jest wosk już roztopiony. To już jest stary, zafarbowany, nie wiem, zafarbiło to się tak i nie chce zejść. I to był taki patent, jak ostatnio mój tata robił, czyli włożył to do mikrofalówki na ile? Na najmniejszą moc?
Nie, taką pościel 600 watów.
Taką średnią moc i na 5 minut to włożyłam i się szybciej to roztopiło niż myślałam. Bo jak wam pokazywałam, ten wosk jest w takich, no, całościach, no, bo tu jeszcze jest wosk. Tak, więc on jest taki duży, więc myślę, że tutaj się na garnuszku nawet roztopił bardzo długo. I teraz będę przyklejała ten knot. To ja was tutaj postawię, czekajcie. Tu sobie czekajcie. Bo jeszcze mam ten, ale ten jest taki... Chyba że w tym by zrobić. Nie wiem. Chyba w tym zrobię tą świeczkę, w tym. Tak. I teraz uwaga, czas przykleić tutaj. Kleję na gorąco. Bo są też takie na to naklejki, ale mi jakoś to się nie trzymało. I tak się prezentuje ten zamontowany knot. Ja zawsze tak sobie robiłam. Były takie uchwyty, wiecie, po prostu się trzymało, ale ten patent mi się też sprawdza. No to nieważne. I teraz damy zapach do tej świeczki, tylko nie wiem jaki. W ogóle mięta pachnie jak sosna, to wam już mówiłam, no. Ona jak sosna pachnie, ja ci dam powąchać.
No, wąchałem, no.
No to świątecznie w sumie.
No. Chociaż nie wiem, czy ten, albo pomarańcza jeszcze pomarańcza z cytryną i Boże, z cytryną, z cynamonem i mandarynka jeszcze jest.
Pomarańczowy masz?
Taką miodłą, taką sosną, nie wiem.
Mm. No nie, jest miętowy, ale faktycznie gdzieś to się łamie. No ale bardzo ładnie pachnie, no. Możesz użyć.
Tylko nie wiem, w sumie no to...
Mandarynkę bym może wzięła, nie?
Chociaż ja ci też pokażę.
Cynamon.
Tak, cynamon to ci też tu pokażę te dwa jeszcze i... Bo to są takie, wiecie, typowo świąteczne, bo jeszcze mam takie ciasteczkowe, a ciasteczkowe to...
Pomarańcza i cynamon, no to już.
Ta mięta fajnie pachnie teraz.
No mięta fajnie pachnie, tak świeżo, nie?
To miętę chyba zrobię.
O nie. Znaczy mandarynka mi tak bardziej zalatuje migdałem, ale no widzicie, każdy ma inny po prostu, ale pomarańcza z cynamonem mi się podoba.
Nie, tylko cytryna. Co? Nie, ja chyba daję jednak tą miętę. I teraz ten zapach miętowy, on jest taki ładny, no. Taki nie jest taki, że zamula, tak bym powiedziała. Bo na przykład jest dużo takich, bo jest dużo tych ciast.
No, taki świeży, nie?
On tak? Nie, bo myślałam, że ten wosk, on chyba nie jest taki.
Muszę zobaczyć, do jakiego naczynka to wlejesz.
Tu na dole.
Wow.
Nie, wiecie co?
No już troszeczkę się...
Ja go włożę jeszcze na chwilę do mikrofalówki.
No to musisz od razu sobie przelać. Już sobie przygotuj i przelej.
Tak.
Well, I'm all for Christmas.